No, zajmiemy się dzisiaj farmieniem kosy od stu złotych na C S G O Skins i zobaczymy, czy będzie to możliwe. Na początku chciałbym wam tylko powiedzieć, że macie do wygrania U S P Kora Mózgowa, który warty jest ponad trzynaście złotych, także warto wziąć sobie udział. dwadzieścia łapek w górę musicie dobić pod tym filmem, zostawić dowolny komentarz oraz subskrybować ten kanał wraz z dzwoneczkiem. Powodzenia! Darmowe skiny za wykonywanie prostych questów to jedna z wielu rzeczy, które oferuje wam strona PIRATESWAP. Służy ona do kupowania oraz wymieniania waszych skinów. Na stronie znajdują się również konkursy z ciekawymi nagrodami. Do tego wszystkiego mam dla was kod promocyjny lipilek, który daje wam aż trzydzieści pięć procent więcej do depozytu. Nie czekaj, działaj, link oczywiście znajdziesz w opisie. Dobra, moi drodzy, jesteśmy już na C S G O Skinsie, mamy sto złotych i mamy przed nami oczywiście eventowe skrzynki. Eventowe skrzynki, które będą dzisiaj poruszane. Jeżeli tylko da się dołączyć je do trybu bitw na skrzynki, to na pewno będziemy sobie je otwierać, więc robimy sobie pierwszą bitwę. Bardzo istotna dla was rzecz, czyli kodzik lipilek, kod promocyjny, który daje wam dziesięć procent więcej do depozytu oraz darmowe dwa złote i dziesięć groszy na start. Zachęcam zdecydowanie do wpisywania. dwadzieścia złotych, nie ma tak naprawdę na co czekać. Możemy sobie zrobić ją w trybie underdog dla odmiany, bo jakoś zauważyłem, że niespecjalnie stosuję te dodatkowe tryby w moich openingach, ale nie wiem, czy to jest jakaś różnica, czy nie. W każdym bądź razie, no, underdog jest zupełnie inny. Czy to podkręci jakoś specjalnie drop? No, raczej mi się nie wydaje. W każdym bądź razie, jak widzicie, leci underdog, ja dostaję nagle super skina, leci normalny tryb i tego super skina dostać nie mogę. Dobra, ogólnie jest dobrze, bo mamy trzy ziko na koncie, gdzie nasi przeciwnicy mają po jedenaście dwanaście. Teraz już trochę gorzej to wygląda. Też źle się na to w sumie patrzy jakby, dlatego że wolałbym patrzeć tam, gdzie jest najwięcej. Tam byłoby mi łatwiej zauważyć różnicę na piętnaście złotych. Tyle było najmniej. Jeżeli chodzi o skrzynkę, którą wybrałem, celowo używam tej skrzynki, dlatego że zawiera ona skiny, które naprawdę dają spory profit. Są to tutaj właściwie wszystkie te od Nightwisha w górę. No reszta raczej średnio, oddaje delikatnie, więc jeżeli o to chodzi, to właśnie musimy posłużyć się tego typu skrzynką, z racji tego, że kasy mamy naprawdę niewiele, więc po prostu liczymy na to, że będziemy mieli farta i uda nam się jakąś bitwę tutaj wygrać. I to powiedziałbym wam szczerze powiedziawszy nawet nie jedną bitwę, ponieważ no najtańsza kosa aktualnie to jest kwota rzędu czterystu pięćdziesięciu złotych, no troszeczkę ponad sto dolarów. Tyle trzeba wyfarmić aktualnie, żeby wyciągnąć jakąś najtańszą słabą kosę, więc żeby pozwolić sobie na taki tytuł pod materiałem, no trzeba się sporo nagimnastykować. W każdym bądź razie aktualnie jest średnio, bo Abyssal M P siedem trafia do bota Adriana, który będzie tą bitwę wygrywał, dwadzieścia siedem złotych, więc no nie tym razem. Nie tym razem, tu jeszcze poleciał kolejny, więc tylko zwiększył mu się profit z tej bitwy. Widzę, że sporo też bitw aktualnie jest rozpoczętych, więc może dołączmy sobie do jakiejś bitwy, no i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No tutaj dołączyłem do tragicznej bitwy. Do tragicznej, nie dosyć, że ją przegrałem, to kosztowała mnie ona jeszcze dwadzieścia złotych, Więc troszeczkę się pospieszyłem, ale spokojnie, może się uda nam odbić. Jeszcze jedna próba wydropienia lepszego skina. No czy to będzie lepszy skin? Tak jest, lepszy jest to skin. No i osiemdziesiąt siedem złotych udaje nam się wygrywać, więc profitujemy. Profitujemy z poprzedniej tej, którą przegrałem z tym gościem, profitujemy z tej i profitujemy jeszcze z wcześniejszych wszystkich, także jesteśmy na proficie. Dobra droga do sukcesu. Teraz tak, zróbmy bitwę. Widzę, że jest sporo osób na stronie, więc myślę, że będzie udawało się bez większych problemów. Dodajmy trzy T i trzy T, dwadzieścia dwa złote. Spróbujemy zrobić na czterech graczy i zobaczymy, jak to, jak to pójdzie. Czy ktoś będzie dołączał? Przy okazji będę też obserwował, jakie inne bitwy powstają. No chciałbym coś tutaj wyciągnąć. Zastanawiam się, co to jest za skrzynka. To jest jakaś skrzynka, która była w Yester Mode odpalona. Jest dobra, odpalę sobie swoją bitwę i zaraz zobaczymy, na czym jest tamta skrzynka. Kosztowała ona dwadzieścia złotych, dlatego że była w trybie Yester Mode, ale widziałem, że oddawała naprawdę spoko. Abyssal to będzie najlepszy dropik. siedem ziko, cztery złote różnicy. Teraz kapsuła z naklejkami, którą dodałem tu celowo. siedem złotych znowu dostał ziomek naklejkę. I teraz też dostaje skina za cztery złote, więc no niezły jest farcik, niezły jest farcik. Oczywiście cały czas prowadzi. Teraz A W P za złoty sześćdziesiąt. Naklejka również najlepsza, tak przynajmniej mi się wydaje. Jeżeli chodzi o design, to zdecydowanie najlepsza. No i będzie winek. pięćdziesiąt jeden złotych z dwudziestu, znowu jest to kolejny winek. No, potrzebujemy dużo mocniejszych skrzynek. Potrzebujemy dużo mocniejszych skrzynek. Ja tylko sobie zerknę, która to była skrzynka. Wydaje mi się, że to była ta skrzynka w trybie Joker. Kosztuje ona, tak jest, dwadzieścia dwa złote. Dobra, otwórzmy jedną. Nie wiem, czy tryb Joker jest tu jakby sensownym trybem, dlatego że możecie też trafić również słabe skiny, bardzo słabe skiny, takie jak na przykład ten, więc nie uważam, żeby to był dobry sposób na profitowanie, ale dobra, dołączmy sobie do jakiejś bitwy. Ktoś też zrobił taką bitwę tanią, taką właściwie, której tak naprawdę potrzebujemy, tylko problem polega też na tym, że gdyby te, gdy te skrzynki są zbyt tanie, no to dropią one tak słabe itemy, że nie są one nawet w stanie zwrócić tego kosztu, którego trzeba ponieść przy tworzeniu bitwy, więc jakby no mija się to troszeczkę z celem, jeżeli o to chodzi. Dlatego też ja wolę dodawać już te eventowe skrzynki, bo tam z reguły no jest to jakoś sensowniej rozmieszczone, jeżeli chodzi o te przedmioty. No tutaj wydaje mi się, że będzie ciężko. Mimo tego, że prowadzimy, no to nie jesteśmy tak naprawdę w połowie tego, co chcielibyśmy wyciągnąć z tej bitwy. No teraz A W P Mortis dla ziomka wypadła. No i pytanie, czy jeszcze ten bieg bitwy się odwróci. Mógłby, mógłby się odwrócić, ale na razie to odwraca się do nas plecami co najwyżej i odchodzi w nieznane. Tak jest, pięć złotych Dragon Tech poleciał, dwadzieścia trzy złote dwanaście, no nie wygram tego, nie wygram tego, nawet jak teraz wydropię tego Dragon Techa, to tego nie wygram. Profit jakiś tam jest, spoko, ale nie jest to nic sensownego dla nas. Dobra, robimy swoją bitwę, cztery skrzynki te, które dodałem i polecimy jeszcze z tymi skrzynkami. Myślę, że możemy polecieć sobie all in, najwyżej się nie uda i tyle. sto złotych to jest, no sporo, sporo. Potrzebuję wygrać tą bitwę, żeby jeszcze do tego wrócić. Chrupek, proszę bardzo, nawet jakiś player dołączył. Zobaczymy, czy uda mu się wygrać. No na razie jest dobrze, jest A W P za dwa złote.
No ten gloczek za sześć troszeczkę odbiega. Teraz słabe, bardzo słabe skiny dla wszystkich. No i jest Abyssal nieszczęsny, który wypadł i popsuł mi trzy bitwy, dwie poprzednie i Tom chyba czuje, że szansa jest wysoka, żeby zepsuł. osiem złotych, teraz Koi wypada. Teraz P dziewięćdziesiąt, bardzo mocne. Bardzo ładny skin swoją drogą. Cortex to będzie na pewno skin, który mocno podbije nam wartość. No i ostatnia skrzynka. Czy comebackujemy to? Myślę, że nie skomebackujemy. pięć złotych wypadło, trzydzieści cztery chrupek jeszcze. Cortex, tutaj nawet nie zwracałem uwagi. Proszę bardzo, chrupek sto trzydzieści osiem złotych z mojej bitwy player wygrał. Także mam nadzieję, że jest to chociaż jakiś widz, który cieszy się tym, że zrobił profit. Bardzo dobrze. sto trzydzieści osiem złotych sporo. Sporo kaski, to jest kolejna kasa na to, żeby spróbować zawojować coś z tą kombinacją skrzynek, no i ewentualnie to wygrać i wtedy już lecieć naprawdę po kostka. No nic, dzięki wam bardzo za oglądanie. Niestety w tym odcinku się nie udało, ale tak też bywa. Pamiętajcie, że do wygrania macie U S P A Cortexa, dzięki któremu Chrupek wygrał tą bitwę, także zachęcam was do pozostawienia łapki w górę, dowolnego koma oraz subskrypcji wraz z dzwonkiem. Pamiętajcie, że musi być dwadzieścia łapek w górę. Do usłyszenia. Siemaneczko. Cześć.